Szczęść Boże, witaj w kolejnym odcinku hashtaga. Rozejdzie się, naprawdę się rozejdzie. Wystarczy, że będziesz przy Chrystusie i wszystkie swoje troski przerzucisz na Niego. Takie dwa dni pod rząd, troszeczkę bardzo do siebie podobne. Troszeczkę bardzo, no bo tak rzeczywiście jest. Święty Marek dzisiaj nam patronuje i Marek nam pokazuje, że kiedy przyjmie się do swojego życia Ewangelię, kiedy rzeczywiście odda się wszystko Jemu, kiedy zawierzy się, to Ewangelia będzie się niosła na krańce świata. Pan Jezus chce się posługiwać również nami, chce dodawać nam wszelkich darów do tego, żeby się Ewangelia niosła po całym świecie. Zobaczcie, apostołowie, których widzieliśmy jeszcze niedawno, takich zalęknionych, takich nieogarniających zmartwychwstania, tego, że Jezus żyje. To wszystko się działo tak szybko, że nie byli w stanie na tym wszystkim nadążyć. A jednak tych apostołów właśnie Pan Jezus posyła, tym daje konkretne dary Ducha Świętego po to, żeby głosili Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Więc kochani, dzisiaj dziękujmy za Ewangelię, za to, że mamy Pismo Święte, że możemy słuchać o Panu Jezusie, za to, że przez świętego Marka nim się właśnie posłużył, żeby spisać tą Ewangelię, że możemy o niej usłyszeć. I zobaczcie, był w rękach Bożych dobrym narzędziem. Dzisiaj chcemy też o to prosić, żeby być dobrymi narzędziami w rękach Boga, ale potrzeba właśnie tego zrzucenia wszystkich trosk na Niego, ale też zarazem czuwania, żeby nie dać się zwieść. To taka ciągłe, ciągłe napięcie, które w nas będzie, ale przede wszystkim bycie z Nim. Róbmy wszystko, by żyć tą Ewangelią. Ona nie odbiera nam życia, ona, jeżeli ją tylko przyjmujemy po prostu naszego życia, to ożywia je i daje siłę do tego, żeby trwać przy Nim. Niech to dzisiejsze Boże błogosławieństwo Cię umocni, rozniesie się, nie martw się. Kiedy napełnisz swoje serce tym kosztownym nasieniem, to Bóg poprowadzi cię do ludzi, sam nie będziesz wiedział kiedy i będą się działy rzeczy niezwykłe. A jeżeli czasami może myślisz, jeszcze nie potrafię, to spokojnie, Bóg też wie, że w tym momencie nie potrafisz. Kiedy przyjdzie czas, da ci siłę, da ci moc i sam będzie działał. Zobaczysz, będziesz widział wielkie cuda. Tylko bądź przy Nim po prostu. Niech On będzie centrum wszystkich twoich inspiracji. Serce Jezusa, jak mówił święty Ojciec Pio. To bardzo dobry cytat, myślę, że również dla nas na dzisiaj. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.